Za nami już ponad 1/3 zmagań o Mistrzostwo Anglii. Sezon już na dobre się rozkręcił, powoli zbliżamy się do rundy rewanżowej. Zapraszam na magazyn Wirtualnych Lig i podsumowanie 14. kolejki. W niej doświadczymy kilku interesujących starć jak Liverpool-Leeds, City Aston Villa czy na sam koniec derby Londynu Arsenal-Chelsea. Lider zagra u siebie z Beniaminkiem z Norwich. W stolicy Anglii rozpoczniemy również zmagania w 14. kolejce przy okazji meczu West Hamu z Brighton. Jeśli chodzi o gospodarzy, to ostatnio trudno jakkolwiek przewidywać ich wyniki. Spójrzmy na to, 22 minuta, osamotniony Trossard dostaje piłkę od Lallany i z łatwością pokonuje Fabiańskiego. W 36 minucie zaś to właśnie Lallana finalizował akcję po dograniu Lampteya i bez trudu podwyższył na 2-0. Młoty świetne mecze wyjazdowe przeplatają wpadkami przeciwko znacznie słabszym drużynom u siebie. Mewy zaś po fatalnej serii teraz spisują się całkiem nieźle. W 6 ostatnich meczach przegrali tylko raz z Manchesterem United, a rzeczona drużyna Czerwonych Diabłów w tej kolejce mierzyła się z Wolverhamptonem. Nadal nic się nie zmieniło, w portugalskim duecie Ronaldo podaje, a Fernandes strzela. W 20 minucie CR7 wypuścił Sancho do linii końcowej, Anglik oddał mu piłkę, ta natychmiast trafiła oczywiście do Fernandesza, który bez problemu otworzył wynik. Na tej bramce jednak coś się zacięło, goście nie poszli za ciosem, a w 58 minucie stracili zawodnika. Varane faulował rywala na skraju pola karnego, co ciekawe po stronie rywala. Po tej sytuacji trener gości wprowadził stopera ze skrzydłowego, dzięki czemu luka w obronie została załatana, a w ataku spisał się Jadon Sancho i dosłownie kilka minut później przedarł się przez obronę i ustalił wynik na 2-0. Nawet mimo gry w osłabieniu Manchester United zdołał wygrać i jako że Tottenham stracił ostatnio punkty, po tym zwycięstwie Czerwone Diabły na moment obejmują prowadzenie w tabeli. Ważny mecz czekał Liverpool. Niedawno The Reds wymęczyli zwycięstwo z Aston Villą, teraz musieli zrobić to samo przeciwko Leeds. Podobnie jak w Birmingham, długo nikt nie mógł znaleźć sposobu na obronę rywala. Wreszcie w 72 minucie Forshaw wypatrzył Harrisona, a ten posłał piłkę do bramki i to Pawie objęły prowadzenie. Oto odpowiedź Liverpoolu, Thiago przekazał futbolówkę Firmino, Brazylijczyk ładnie podryblował i zza pola karnego doprowadził do remisu. Patrząc na przebieg meczu, jedni i drudzy mieli równe szanse na wyrwanie pełnej puli. W ostatniej akcji meczu o krok od doprowadzenia do stanu 1-2 był Roberts, lecz minimalnie chybił. Remis w tym spotkaniu nikogo nie może satysfakcjonować, zwłaszcza Liverpoolu, który gubi 2 punkty do Manchesteru United. Spójrzmy teraz, co działo się w meczu Leicester kontra Crystal Palace. W 12 minucie mamy, jakkolwiek to zabrzmi, nietypowy rzut karny, bo nie za zagranie ręką, a za faul. Poszkodowany Maddison ustawił piłkę na 11 metrze i pewnie umieścił ją w prawym okienku. Lisy prowadziły skromnie, co mimo wszystko dawało gościom szansę na powrót do gry. I w 66 minucie udało się, po zagraniu Ayew płaskim uderzeniem Schmeichela pokonał Gallagher. To już końcówka, 84 minuta, Eduard podał tuż za obrońcą i Ayew do asysty dołożył gola na 1-2.
Wielka radość wstąpiła w szeregi Orłów, bowiem szansa na pierwsze zwycięstwo od 12 meczów wzrosła jak nigdy dotąd. To, co nastąpiło przez kolejny kwadrans, przechodzi ludzkie pojęcie. 4 minuty po wyjściu na prowadzenie Will Hughes nierozważnie faulował przy linii bocznej i sędzia wyrzucił go z boiska. Patrick Vieira uzupełnił powstałą lukę w pomocy, zdejmując z boiska autora gola i asysty, a wprowadzając wieloletniego kapitana Lukę Milivojevicia. Czy to pomogło? Spójrzmy, rzut wolny po rzeczonym faulu, wybitą piłkę przejmuje Ndidi, natychmiast przekazuje ją do Westergo, obrońca wpuszcza Dakę w pole karne i mamy remis 2-2. Wiele drużyn w tym momencie odetchnęłoby z ulgą, ale pamiętajmy, mamy do czynienia z Leicester City. W końcówce czasu doliczonego Lisy jeszcze raz spróbowały, znów Daka wpuszczony w pole karne, tym razem sam oddaje piłkę i Ayoze Perez trafia na 3-2. Brak słów na to, co potrafi wyczyniać Leicester w tym sezonie. Pogrom Liverpoolu, dwa powroty i wyrwane zwycięstwo z mistrzem Anglii, a teraz w ciągu kilku doliczonych minut odrobienie strat z wyniku 1-2 i ostatecznie zgarnięcie 3 punktów. Crystal Palace zaś przeżywa tragedię. Zwycięstwo było na wyciągnięcie ręki. Tymczasem Tottenham podejmował na własnym stadionie Norwich City. Po raz kolejny koguty nie zaprezentowały się najlepiej. W zasadzie goście prowadzili grę, a w 21 minucie po rzucie rożnym sędzia podyktował rzut karny za rękę Skipa. Pukkiemu jednak karne w tym sezonie nie leżą. Również i teraz spudłował. Tym samym mamy bezbramkowy remis. Tottenham w dwa mecze roztrwonił niemal całą przewagę i ścigający go Manchester niebezpiecznie się zbliżył. Znacznie bardziej emocjonująco było na Goodison Park, gdzie Everton grał z Watfordem. Tak samo jak w Leicester w 12 minucie został podyktowany rzut karny, tym razem już oczywiście za zagranie ręką. Pewnym egzekutorem Joshua King, szerszenie obejmują prowadzenie. W dodatku byli w stanie długo je utrzymać, lecz gdy w 83 minucie zaczęło coraz intensywniej pachnieć zwycięstwem gości, Andros Townsend dopadł do bezpańskiej piłki w polu karnym i doprowadził do remisu. Ponownie to nie koniec, w doliczonym czasie Calvert-Lewin ze skrzydła podał do Allana, Brazylijczyk obrócił się i posłał futbolówkę w długi słupek. Coś nieprawdopodobnego, po raz kolejny w tej kolejce nastąpiło odwrócenie losów meczu w ciągu ostatnich kilku minut. Dla zwycięzców z pewnością budujące, a dla tych, którzy mieli 3 punkty w garści, powód do delikatnego podłamania. Budujący dla Burnley z pewnością był sam remis z Tottenhamem. The Clarets przystępowali do meczu z Newcastle z optymizmem i pewnością siebie, co było widać od samego początku. Co prawda w 23 minucie, gdy dla gości została podyktowana jedenastka, Wout Weghorst tym razem nie trafił w światło bramki, ale tuż przed przerwą goście rozmontowali obronę Srok i Gudmundsson zdążył otworzyć wynik. W drugiej połowie asystujący przy tym golu Brownhill ponownie wykonał ostatnie podanie, a McNeil oddał fantastyczny strzał z woleja, z którym Dubravka absolutnie nie miał szans.
Burnley wywozi więc z St. James Park 3 punkty. To już kolejny mecz drużyn z dolnej połowy tabeli, a więc Brentford kontra Southampton. Nie zatrzymamy się tu na długo, wystarczy powiedzieć, że w 20 minucie podanie Adamsa w prostej sytuacji na gola zamienił Ward-Prowse. Święci dowieźli wynik do końca i spokojnie mogli wracać na południe. W przedostatnim meczu mistrz Anglii gościł Aston Villa. Mimo dobrego początku kampanii w wykonaniu przyjezdnych ostatnie kolejki jednoznacznie wskazywały faworyta. Już w 8 minucie Matty Cash na skraju szesnastki blokował ręką strzał Rodriego i arbiter wskazał na wapno. Wykonania karnego podjął się oczywiście De Bruyne, zrobił to tak jak powinien i City wyszło na prowadzenie. W odpowiedzi Aston Villa próba dośrodkowania i tym razem to Kyle Walker zagrywa ręką. Ollie Watkins jako kolejny ustawia piłkę na 11 metrze, lecz on nie trafia w bramkę. W związku z tym Manchester City spokojnie kontynuował ofensywę. Na 10 minut przed końcem pierwszej połowy obywatele wdarli się w pole karne i ładnym strzałem bez przyjęcia na 2-0 podwyższył Bernardo Silva. Tuż po zmianie stron asystujący przy tej bramce Gabriel Jesus świetnie wyszedł w powietrze do wrzutki Fodena i nie dał szans Martinezowi na obronę tej główki. The Citizens szli jak burza. 4 minuty później ze środkowej strefy boiska do przodu ruszył Bernardo Silva i sprzed pola karnego huknął w samo okienko. Silva, podobnie jak Bruno Fernandes, strzela ostatnio jak na zawołanie. Selekcjoner portugalskiej kadry ma w czym wybierać. Wynik mógł być jeszcze wyższy, bo w 67 minucie sędzia podyktował już trzeci rzut karny w tym meczu. Tym razem jednak potężny strzał De Bruyne wylądował na samym spojeniu słupka z poprzeczką i wynik 4-0 utrzymał się do końca. Nie ma jednak na co narzekać, Manchester City równa kolejnego rywala z ziemią. Na zakończenie jeszcze raz odwiedzamy Londyn. Mecz Arsenalu z Chelsea zapowiadał się na hit kolejki i śmiało można powiedzieć, że póki co ten szlagier rozczarował najbardziej. Obie strony dopadła istna niemoc strzelecka. Warta pokazania, podobnie jak w meczu Tottenhamu z Norwich, jest jedna sytuacja, przy czym tam był to rzut karny, a tutaj Gabriel wyciął wychodzącego na pozycję Kante i arbiter pokazał mu czerwoną kartkę. Niestety na koniec kolejki goli nie oglądaliśmy. Co rozczarowujące, 14. kolejka przyniosła aż dwa remisy bezbramkowe. Z drugiej strony mieliśmy też niesamowite powroty. Dwie drużyny grzęznące na dnie tabeli straciły wygraną w samej końcówce. Kolejne dwa punkty zgubił także Tottenham, co jest istotne w kontekście układu tabeli. Jak widzimy, koguty mają już zaledwie punkt przewagi nad drużynami z Manchesteru, które to z kolei urwały się Liverpoolowi. Przerwa między górną a dolną połową również się zniwelowała. Bardziej zaznaczyła się strata West Hamu do czołowej szóstki oraz dwóch outsiderów do bezpiecznego miejsca. Kevin De Bruyne na powrót doskoczył do Lacazette w klasyfikacji strzelców. Jak widać, w tym sezonie nadzwyczaj skuteczni są pomocnicy. Maddison, Fernandes, Silva czy Kante strzelają, aż miło patrzeć. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym magazynie Wirtualnych Lig.